W zadaniu pierwszym mamy obliczyć średnią arytmetyczną, medianę i dominantę podanych liczb. W takim razie zapisujemy podane liczby w kolejności rosnącej od najmniejszej do największej. Mamy dwa, trzy, trzy, cztery, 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 pięć i pięć. Obliczamy średnią arytmetyczną podanego naszego zestawu, czyli dodajemy wszystkie nasze liczby i dzielimy przez ich ilość. dwa dodać trzy dodać trzy, dodać cztery dodać cztery dodać cztery, dodać pięć dodać pięć i dzielimy przez osiem liczb. W liczniku mamy trzydzieści przez osiem i to jest trzy i siedemdziesiąt pięć setnych. Wyznaczamy medianę podanego naszego zestawu, czyli mediana będzie równa. Skreślamy sobie po kolei od końca i od początku nasze liczby, aż zostaną dwie albo jedna. Zostają nam dwie czwórki. W takim razie mamy cztery dodać cztery, dzielimy to przez dwa, otrzymujemy osiem drugich, czyli mamy cztery. No i dominanta to jest liczba, która najczęściej się tutaj pojawia w tym zestawie i będzie to cztery. W podpunkcie B ustawiamy od najmniejszej do największej. Mamy siedem, osiem, dziewięć, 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 dwanaście, dwanaście, dwadzieścia oraz dziewięćdziesiąt cztery. Obliczamy średnią arytmetyczną zestawu naszych liczb. siedem dodać osiem dodać dziewięć, dodać dziewięć, dodać dziewięć, dodać dwanaście, dwanaście, dwadzieścia i dziewięćdziesiąt cztery. Dzielimy przez ilość naszych liczb, czyli dziewięć liczb. To będzie, w liczniku mamy sto osiemdziesiąt dziewięć, jest to równe dwadzieścia. No i mediana, mediana naszego zestawu. W takim razie skreślamy siódemka, dziewięćdziesiąt cztery, osiem, dwadzieścia, dziewięć, dwadzieścia, dziewięć, dwanaście i zostaje nam sama dziewiątka, czyli mediana jest u nas dziewięć i dominanta liczba, która najczęściej się pojawia, jest to również dziewiątka. W podpunkcie C, w podpunkcie C ustawiamy nasze liczby od najmniejszej do największej. Mamy jeden, jeden, trzy, cztery, sześć, sześć, osiem, osiem, osiem i obliczamy średnią arytmetyczną naszego zestawu liczb. jeden dodać jeden, dodać trzy, dodać cztery, dodać sześć, dodać sześć, dodać osiem, dodać osiem, dodać osiem i dzielimy przez ilość, czyli przez dziewięć liczb. W liczniku otrzymujemy czterdzieści pięć przez dziewięć, czyli to jest równe pięć. Wyznaczamy naszą medianę. Jedynka, ósemka, jedynka, ósemka, trójka, ósemka, czwórka, szóstka. Zostaje nam sama szóstka, czyli to jest nasza mediana. I dominanta liczba, która najczęściej się pojawiała, no to ósemka, bo aż trzy razy wystąpiła w tym zestawie liczb. W podpunkcie D Ustawiamy od najmniejszej cztery, cztery, pięć, siedem, trzynaście, piętnaście, szesnaście oraz szesnaście. Obliczamy średnią arytmetyczną naszego zestawu liczb. To będzie cztery dodać cztery, dodać pięć, dodać siedem, dodać trzynaście, dodać piętnaście, dodać szesnaście i dodać szesnaście. Dzielimy przez ilość naszych liczb, czyli mamy osiem. W liczniku osiemdziesiąt, mianowniku osiem, czyli jest to równe dziesięć. Mediana naszego zestawu cztery, szesnaście, cztery, szesnaście, pięć, piętnaście. Zostaje nam siedem i trzynaście. W takim razie mamy siedem dodać trzynaście dzielone na dwa, to jest równe dwadzieścia drugich i mamy dziesiątkę. I najczęściej pojawiała się u nas liczba cztery oraz liczba szesnaście.